Wieku.
Monitor 200.
Bana masz.
Słucham?
Halo, dzień dobry. Halo.
Tak, słucham.
Awaria jest w pokoju, łóżko nam się tu zarwało.
W którym pokoju?
Z kobietą robiłem, wie pan, takie tam, no robiłem coś po prostu. Zarwały się dechy na łóżku, potrzebna jest wymiana na nowe dechy.
W tej chwili nie da rady.
No jak nie da rady? Przynoś te łóżko, człowieku, i mnie nie wkurwiaj. Ja muszę dokończyć z nią to robić. Halo.
Który pokój?
Pokój numer 3. Mówi ci to coś, gościu?
Pokój numer 3 jest zajęty. Mówi ci to gościu i ty tam nie możesz być.
No tak, no.
Mówi ci to coś gościu?
Gościu!
Podaj mi jeszcze numer swój, skąd dzwonisz.
Gościu! Nie awanturuj się przez telefon, bo zaraz się...
Podaj mi swój numer. To zobaczę interwencję, zrobię i zobaczymy.
Co zrobisz w internecie?
Podaj no. Co?
A co ty kurwa przez radio wojenne mówisz, czy co, gościu tam?
Podasz numer, z którego dzwonisz, poproszę numer.
Pokój numer 3.
Nie, ten numer telefonu poproszę.
Jaki numer telefonu?
No chyba dzwonisz z jakiegoś numeru, nie?
A to nie potrafisz zobaczyć.
Mówi ci to coś?
A to nie potrafisz zobaczyć.
A mówi ci to coś, że jest pokój 3 numer zajęty i nie możesz w nim być?
Jest zajęty, bo ja tu jestem, rozumiesz to, człowieku, czy nie? Halo. Halo, gościu, jesteś tam? Halo. Ej, co on w ogóle mówił? Mówi ci to coś? Ja nie wiem, co on mówił. Żebym mu numer podał. Jego Sony Xperia numerów telefonów nie ten. Rozmowa jest nagrywana. Ta, jak jego telefon, kurwa, numeru telefonu nie wyświetla, jak się dzwoni, a on wie, co to nagrywanie. By się wyłączył mu... Halo! Halo! Dostanę te łóżko na wymianę?
A skąd ty teraz dzwonisz w ogóle? Z jakiego hotelu?
No, hotel Malibu.
Co?
Hotel Malibu, co ty nie wiesz, gdzie robisz?
A ty wiesz o tym, że ten pokój jest zajęty i nie możesz w nim być?
No bo ja tu jestem. Halo.
Nie, nie możesz ty być.
No jak nie mogę być, jak jestem w pokoju numer 3 z kobietą teraz siedzę.
No to wyjdź z tego pokoju.
No ale po co mam wychodzić, jak łóżko jest zarwane?
Wychodzisz?
A co pan mi grozi teraz śmiercią? Ma przyjść pan tu do pokoju. To jest rozkaz.
No wychodzisz? Jesteś przed pokojem?
No wchodzi pan tu.
No wyjdź.
No wchodź! Ja panu pozwalam wejść. Do mnie do pokoju. Numer 3. Wchodzi pan? Halo. Wchodzi pan na pokój, czy nie wchodzi pan?
No nie ma tam nikogo przed tym pokojem.
No bo ja teraz jestem w łazience, wchodzi pan tu. Halo.
No wyjdź przed ten pokój, no. No otwórz te drzwi od trójki.
No dziadek, no wchodź do pokoju, dziadusz.
Otwórz te drzwi od trójki.
No wchodź do pokoju, dziaduszku, no ile mam czekać na ciebie, no. Czy pan dziadek mi wymieni łóżko na pokoju, czy nie? Halo. Halo. Panie dziadku, wymieni pan łóżko, czy nie? Bo nie mamy na czym spać. Kobieta połamała deski i wpadła do środka, do łóżka. Pan musi ją pomóc wyciągnąć. Ja ją wezmę za jedną rękę, a pan za drugą. Tylko żeby panu nie stanął. Rozłączył się. On tam wszedł i awantura jest? A może bym takie okulary sobie założył na live'a dzisiaj.
Witam.
Dzień dobry.
Dobry.
Mam pytanie do pani.
Słucham.
Bo ja tu nocuję w hotelu teraz i zamówiłem sobie kurwę na pokój. Czy widać tam jakąś tam stoi pod drzwiami jakaś pani? Bo nie chcę.
Co pan zamówił sobie na pokój?
Prostytutkę. I nie chce mi się wychodzić, sprawdzać.
<laughs> A z którego pan pokoju dzwoni?
Takie bajery, rowery to nie ze mną.
Strójeczki.
Z jakiej trójeczki?
Dobranoc.
No strójeczki. Nie wie pani, co to jest trójeczka?
No. Czyli pan jest w hotelu, tak? I zamówił sobie.
No tak, no żeby skorzystać z niej.
Takie bajery, rowery to nie ze
No bardzo mi miło.
Co jest pani?
mną.
Bardzo mi miło, co pan zamówił sobie ten zabawę.
No. No i właśnie
No to poproszę mi powiedzieć, z którego numeru pokoju pan dzwoni.
chodzi mi o to, czy ta kobieta czeka już przed drzwiami.
No to musi pan zadzwonić do tej kobiety, nie wiem.
A to pani nie ma tam na recepcji? Halo.
Z którego pan pokoju dzwoni?
No hotel, Atria Hotel.
No bardzo dobrze. A jaki numer hotelu?
Numer hotelu? Czy pokoju?
Numer pokoju, przepraszam.
No szóstka.
Szóstki, tak? Aha.
Tak.
Jasne, to proszę pana wyjść.
Mam wyjść?
Tak, musi pan wyjść.
Ale po co, jak ona jeszcze nie przyjechała chyba, nie?
No nie wiem, zaraz porozmawiamy. Dzień dobry.
A, to pani chce się umówić, tak?
Ej, bo to Ukrainka była, ona chciała tą prostytutkę chyba zastąpić.
Zadzwoń do tej legendarnej Villa Romeo i
Halo.
Tak, słucham?
Dzień dobry.
zobacz, czy ten dziad dalej tam pracuje.
Dzień dobry.
Zakład pogrzebowy Nadzieja?
Tak?
Chciałem, żeby pan mi dał nadzieję.
Tak, na co?
No nie wiem, to pan się tak nazywa, Nadzieja. Chcę, żeby pan mi dał nadzieję na cokolwiek.
Samemu trzeba co dać.
Co?
Halo, czy mogę pomóc?
Co trzeba dać?
Halo, czy mogę pomóc?
No, pan mi pomoże w tym, żeby pan mi dał nadzieję.
Nie mam takich uprawnień niestety.
No tu ma pan napisane, zakład pogrzebowy Nadzieja.
Dokładnie.
No to pan mi nie da nadziei na nic?
Nie, bo nadzieja jest prywatna, nikomu się nie rozdaje.
No jak prywatna, jak może pan mnie napawać nadzieją, tak? Więc co pan za przeproszeniem pierdoli za głupstwa?
<laughs> Bardzo ładnie pan się wysławia.
No pan mnie zdenerwował, przepraszam pana.
Pozdrawiam.
Jakby pan...
Halo?
Halo.
Halo?
Halo.
Tak? Tak, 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 słucham.
O to chodzi, że chciałem, żeby pani mi dała nadzieję, bo pani zakład się tak nazywa, tak? Nadzieja.
Tak.
To jaką pani mi da nadzieję?
Tak?
Halo!
Tak, ja pana słyszę.
Jaką pani mi da nadzieję, bo pani się tak nazywa, Nadzieja, tak? No halo. No halo.
No ja słyszę pana.
No to czemu pani nic nie mówi?
Proszę?
To czemu pani nic nie mówi?
A co pan chce usłyszeć?
No chcę, żeby pani mi dała nadzieję, bo pani tak się nazywa, tak?
Nie, dom pogrzebowy tak się nazywa.
No właśnie, no to pani mi da nadzieję, czy pani mi nie da nadziei, bo ja nie wiem już.
Halo, witam, bo ja się obudziłem teraz tutaj. Obudziłem się w trumnie. Jestem ubrany w garnitur.
No i bardzo dobrze, i tak zostań właśnie.
Ma pan jakąś sprawę w tym momencie, czy dzwoni pan sobie żarty robi?
Jutro pogrzeb, to wieziemy cię i zakopujemy cię.
No sprawę mam taką, że mi skarpetka dzisiaj się podarła.
Kacpero, 30 zł. Dzwoń na zakład pogrzebowy Gdaniec w Goleniowie i pytaj o
To poważna sprawa, to życzę powodzenia.
Znaczy chodziłem tak na boso po podłodze i ja już widziałem przetarcia na tej skarpetce i nagle poczułem tak zimno, że mi jest napięcie, patrzę, podarta skarpetka.
Kacpra, poproś do telefonu, a jak się zapyta słucham, to powiedz, że dzwonisz w sprawie alimentów.
O, rozłączyła się, widzicie? Kacpero, dzięki za trzy. Można Kacpra do telefonu? Halo?
Proszę. Halo?
Z Kacprem gadam?
No, mówi.
Dzwonię w sprawie alimentów. Halo?
Kto mówi?
Dzwonię w sprawie alimentów.
Jakiego alimentu?
No, alimentów, z którymi zalegasz, tak? Konkubinie mojej.
Słucham?
No, alimenty płacisz, tak?
Z kim ja rozmawiam?
O to chodzi, że chciałbym te alimenty, żebyś wpłacił, tak?
Co tam jesteś dłużny, nie?
To jest chyba jakaś pomyłka.
No nie, no jak pomyłka. A co, alimentów nie płacisz?
Halo.
No halo.
Z kim rozmawiam?
Płacisz alimenty czy nie płacisz? Halo. Halo. Halo.
Halo.
Marek Buszkiewicz. Halo.
Z kim rozmawiam?
Marek Łuszkiewicz. Halo.
Kto?
Marek Łuszkiewicz.
Nie kojarzę.
Jestem twoim synkiem.
Człowieku, masz problem do mnie, to zadzwoń na mój telefon, a nie na firmowy.
Jaki problem?
Wtedy sobie porozmawiamy.
Nie mam żadnego.
A jeżeli masz jeszcze problem, to chodź się spotkamy.
Nie mam żadnego problemu.
Dzień dobry.
Mam pytanko do pani.
Tak?
Dałoby radę łóżeczko na pokoju wymienić?
Łóżeczko na pokoju, nie rozumiem.
Zerwało nam się łóżko.
Ale która, gdzie pan i u mnie mieszkacie, czy jak?
No tak, no tak.
Na poddaszu, czy gdzie?
Na poddaszu, no.
I które łóżko się zerwało?
No te takie szare.
Tak?
Tak, bo ja tu se kobietę zaprosiłem i tak skakała, że wpadła do środka razem z tymi, z tą kołdrą, z tymi poduchami. No, musiałem ją wyciągać ze środka.
Ale gdzie pan dzwoni? Pod jaki adres? Bo ja nie rozumiem.
Adres, no, na spacerową, nie?
Tak.
No. Oto mówię, zaprosiłem se prostytutkę na pokój.
No.
200 jej dałem przedpłaty. No i zrobiła co miała, połamała łóżko. No i co? No i co wszystko, nie?
No ale spacerowa ile mieszkacie?
No 2-4, nie?
No tak.
No. No mówię, zamówiłem se prostytutkę normalnie do pokoju. Robotę zrobiła co miała zrobić, zapłaciłem jej, no ale łóżko połamane, nie?
No i co teraz?
Godzinę czasu miała być, u mnie była 20 minut, łóżko się połamało i pojechała sobie. No i nie mam na czym spać nawet teraz.
<laughs> Masakra. Zaraz tam podejdę, bo nie wiem, czy pan prawdę.
A blisko pani jest?
Tak, blisko, na dole mieszkam. Idę się do was.
A ten, pani mi powie jeszcze ten. No wie pani, bo ja... Kurde, no w sumie to nie, głupio mi mówić.
No ale co?
Zanim pani tu przyjdzie, to ja posprzątam trochę ten pokój, bo ona miała squirta. Ta kobieta, co u mnie była, to miała squirta. Pani przyjdzie tak za 10 minut, bo ja muszę tu wysprzątać, bo są mokra podłoga. Ona miała, wie co pani?
Nie, nie wiem.
No ten wytrysk taki kobiecy, nie? Że tak leciało wszędzie, to wszystko porozlewane tu, nie wiem, czy to co tam. No leciało takie, wie pani, takie tryskanie było, taka fontanna.
Ja nie wiem, pan żartuje, czy pan prawdę do mnie to mówi?
No nie, no ona squirta miała, poważnie mówię. Ona miała i muszę
Dobrze, ale ja tak słucham, co pan do mnie mówi. Pan u mnie mieszka na poddaszu?
Tak, na poddaszu.
To zejdzie pan do kuchni.
No najpierw muszę posprzątać, bo wie pani, ona miała właśnie tego squirta, nie? Ma pani jakiegoś mopa ma pani?
No ale zejdzie pan, ja pójdę do kuchni, tam w kuchni porozmawiamy, bo no jak z pana słucham coś.
To pani przyjdzie tu do góry do mnie. Powiedz, że ogromna kałuża jest, nie wiesz, czy panele nie zgniją? Ona już prawdopodobnie komuś tam weszła do pokoju.
Proszę.
No idzie pani tam na górę do mnie już?
Do pana nie idę, w kuchni jestem na piętrze.
A, to ja za panią czekam, ja już tu posprzątałem, ładnie perfumami popsikałem.
Ja nie wiem, czy pan w ogóle nie pomylił adresy.
No nie, u Basi na Spacerowej.
No i gdzie pan mieszka?
No na górze, na poddaszu.
No to proszę zejść na dół.
No właśnie, ja już tu przyszykowałem pokój, pani niech przyjdzie. Na łóżku usiądziemy.
Kurwa, pojeb jakiś.
Ja <laughs> tylko powiedziałem, że na łóżku usiądziemy. Co ona mówi?
Słucham?
Halo, dzień dobry.
Halo?
Halo, witam.
Halo?
No halo, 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 witam.
Słucham, dobry wieczór.
Witam, witam. Słychać mi?
No przerywa pana.
A teraz?
No tak trzeszczy troszkę, tak słabo, no ale coś tam słyszalne jest.
No to pani chyba ma jakieś problemy z telefonem, bo u mnie wszystkie kreski zasięgu, wszystko jest.
No trudno mi powiedzieć, ja niedawno rozmawiałam, normalnie słyszałam, pana słabo słyszę, no ale proszę mówić.
Mam awarię w pokoju, znalazłem takie znalezisko pewne.
Nie słyszę pana, naprawdę. Proszę powtórzyć, że coś pan znalazł, tylko usłyszałam.
A pani ten, znalazłem tu w łazience takie znalezisko.
Ale gdzie pan znalazł? Skąd pan dzwoni?
No z hotelu dzwonię, znalazłem tutaj obok.
Co pan... Ale z jakiego hotelu? Pan dzwoni, pan dodzwonił się do hotelu Wodny.
No z Wodnika, proszę pani, ja kurwa z Warszawy Marriota mam dzwonić.
Dobrze, proszę pana, jak pan będzie chciał normalnie rozmawiać, to proszę zadzwonić.
No proszę pani, pani mi głupie pytania zadaje.
Ja jestem do 22 w recepcji. Pan tutaj wrzeszczy, ja pana nie słyszę.
No bo jakbym zadzwonił normalnie do pokoju, to bym nie wybierał sobie tego numeru, tak? Basia quizy.
Tak, słucham?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Telefonuję w sprawie takiego czegoś, że tu w łazience znalazłem dziwne znalezisko.
W jakiej łazience?
No w łazience.
Ale pan dobrze się dodzwonił?
No tak, na korytarzu w łazience. Znalazłem dziwne znalezisko.
Ale w jakim obiekcie?
Jantar Gościniec na Warszawskiej.
Pan jest w tej chwili w łazience?
Tak, tak.
Pan włamał się do budynku?
No jak do budynku? Hotel Jantar, tak?
Gościniec Jantar. Ale to pan śpi w Jantarze czy w panu Tadeuszu?
W Tadeuszu.
No to nie rozumiem, dlaczego pan do mnie dzwoni.
A co, to źle się dodzwoniłem?
No dodzwonił się pan do gościńca Jantar.
O ja pierdzielę, to nie wiedziałem. A to pani zła jest na mnie?
Przepraszam bardzo, to zadzwoni pan pod właściwy numer.
A jaki numer tam jest?
Dobrze? A skąd ja mam wiedzieć? To pan tam mieszka. <laughs> Przepraszam bardzo.
No nie mieszkam, tylko przeczekuję tutaj, tak? Bo mieszkam u siebie w domu, tak?
No dobrze. Do widzenia.
A co pani taka zmęczona jest?